Tygodnik Solidarność daje słowo.
Szanowni Państwo, naszym dzisiejszym gościem jest prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.
Panie prezydencie, jest pan oskarżany o to, że zaprzągł pan do kampanii wyborczej prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Jak udała się panu ta sztuka?
<laughs> Umawialiśmy się z panem prezydentem Donaldem Trumpem rzeczywiście w czasie naszej rozmowy telefonicznej ponad no, około dwóch miesięcy temu, że spotkamy się wtedy, kiedy tylko to będzie możliwe, zaraz po, po, po tym, jak już będzie można stwierdzić, że pandemia czy epidemia koronawirusa gaśnie. Myślę, że można to stwierdzić i w związku z powyższym to, to, to zaproszenie ze Stanów Zjednoczonych przyszło, ale proszę pamiętać, że to jest zaproszenie ze Stanów Zjednoczonych. To, to nie jest, to nie jest zaproszenie, które wysyłałem ja, tylko to jest zaproszenie, które wysłał pan prezydent Donald Trump. Rzeczywiście jest tak, że ono przychodzi tuż, tuż przed naszymi wyborami. Jedni twierdzą, że to dobrze dla mnie, ale inni dla odmiany twierdzą, że to nie jest dobrze dla mnie, więc głosy są tutaj podzielone. Ja się cieszę z tego, dlatego że jest bardzo wiele ważnych spraw dla Polski do załatwienia w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi i myślę, że to dobrze, że w momencie, w którym wychodzimy z pandemii koronawirusa, a my realizujemy tak bardzo potężne instrumenty gospodarcze, tak wielkie zaangażowanie polskiego państwa w ratowanie miejsc pracy w Polsce i w ratowanie polskiego biznesu, polskiej przedsiębiorczości, że jest to spotkanie, które umożliwi, mam nadzieję, nadanie nowego impulsu także w relacjach gospodarczych pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi, bo pamiętajcie Państwo, że teraz właśnie no, w czasie pandemii koronawirusa firma Microsoft ogłosiła gigantyczną inwestycję w Polsce, miliard dolarów w nowoczesne centrum przetwarzania danych. A dla mnie to pokazuje, że pogłębianie dobrych relacji ze Stanami Zjednoczonymi, również w kwestii bezpieczeństwa, bo to przecież także i obecność wojsk amerykańskich w Polsce, daje również i amerykańskim firmom, wielkim globalnym inwestorom większe poczucie bezpieczeństwa inwestycji w Polsce, a przecież o to chodzi.
Panie prezydencie, jakich konkretnych efektów możemy spodziewać się po pana wizycie w Stanach Zjednoczonych?
Czy ja mam nadzieję, że przede wszystkim zacieśnienia więzi, po drugie na pewno będziemy dyskutowali o Trójmorzu. Miliard dolarów jest zapisany w amerykańskim budżecie na wsparcie współpracy w ramach Trójmorza, którą ja zainicjowałem razem z panią prezydent Chorwacji Kolindą Grabar-Kitarović przed, przed pięciu laty. Dzisiaj to już jest formuła rozwinięta. Dzisiaj Amerykanie są partnerami Trójmorza. Przecież prezydent Donald Trump brał udział w spotkaniu prezydentów państw Trójmorza w Warszawie. W związku z powyższym to jest rzeczywiście trwająca w tej chwili rozwinięta współpraca. Stany Zjednoczone są na każdym spotkaniu prezydentów reprezentowane na bardzo wysokim poziomie, Biały Dom. Więc Myślę, że będziemy rozmawiali o amerykańskich inwestycjach właśnie w ramach współpracy Trójmorza. To inwestycje o charakterze infrastrukturalnym, bo przede wszystkim do tego ta współpraca się sprowadza. Na pewno będzie mowa o współpracy militarnej, bo to pan prezydent Donald Trump na pierwszym miejscu wskazał w swoim zaproszeniu wystosowanym do mnie na piśmie. I na pewno będzie,
Czy kwestia Wisły będzie, bo ostatnio powiedzmy, że kwestia Wisły troszkę spowolniła bieg. Czy będzie poruszana kwestia drugiego etapu Wisły?
na pewno wszystkie kwestie związane z naszą współpracą militarną będą, będą poruszane, co do tego nie ma wątpliwości. I, i tutaj tych tematów mamy co najmniej kilka. Będzie także na pewno rozmowa na temat obecności amerykańskiej w naszym kraju. Mam nadzieję na to, że ta obecność będzie się zwiększała. Chciałbym, żeby, żeby, żeby były amerykańskie nowe inwestycje, także i militarne u nas, bo sądzę, że, sądzę, że to jest teren, który sprzyja amerykańskiej obecności również ze względów strategicznych. Natomiast, natomiast będziemy również rozmawiali o bezpieczeństwie także i energetycznym, będziemy rozmawiali o bezpieczeństwie telekomunikacyjnym, więc tych tematów jest kilka. My dzisiaj jesteśmy dużym odbiorcą gazu L N G ze Stanów Zjednoczonych, ale pamiętajmy o tym, że mamy ambicje stać się hubem w ogóle gazowym dla naszej części Europy, między innymi dla właśnie Trójmorza i w ramach Trójmorza. I stąd nasze plany postawienia jeszcze jednego gazoportu, tym razem w porcie w Gdańsku, w rozbudowywanym porcie w Gdańsku. Więc tutaj jest perspektywa na to, aby tych kontraktów pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi było jeszcze więcej.
Ja poruszę taką kwestię, która, no zmienię troszkę temat przy okazji, ale poruszę kwestię, która jest dla mnie osobiście ważna i pan prezydent jako pierwszy prezydent Rzeczpospolitej Polskiej uczestniczył w rocznicy pierwszego transportu Polaków do Auschwitz, okrągłej osiemdziesiątej rocznicy. Czy można mieć nadzieję, że jest to rodzaj zobowiązania, że w przyszłości pan prezydent, jeżeli po wyborach pozostanie pan prezydentem, będzie uczestniczył w tych obchodach?
Powiem w ten sposób, chciałbym. Uważam, że prezydent Rzeczypospolitej powinien uczestniczyć. Te osiemdziesiąte były szczególne. Tak? Nigdy do tej pory żaden z prezydentów Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie wziął udziału w tej uroczystości. Ja w związku z osiemdziesiątą rocznicą postanowiłem tą nową tradycję ustanowić, żeby prezydenci Polski brali udział w obchodach tego ważnego wydarzenia, które w mocny sposób akcentuje prawdę historyczną, że to Polacy byli pierwszymi, którzy zostali wysłani do obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Pamiętajmy, że to byli ludzie, którym nadano numery od siedemdziesiąt bodajże, od trzydziestu jeden, tak, od trzydziestu jeden.
Od trzydziestu, trzydziestu jeden.
W związku z powyższym to byli pierwsi absolutnie więźniowie. I I, i, i to jest ważny, to, to jest ważny akcent, który powinien wybrzmieć w, w przestrzeni politycznej, polityczno-historycznej bym powiedział, tak? Bo bardzo często na świecie niestety ludzie nie wiedzą o tym, że w ogóle Polacy byli więzieni w Auschwitz. Tymczasem byli oni pierwszymi więźniami i, i, i tysiące Polaków w Auschwitz zginęło.
Wobec takiego, no powiedzmy, resetu stosunków międzynarodowych, różnego rodzaju systemów, które organizują cały świat. Nasz publicysta Tomasz Terlikowski napisał taki felieton, w którym zgłasza taki postulat potrzeby nowej solidarności społecznej. A Solidarność jako organizacja, ale również swego rodzaju symbol, jest dysponentem w jakimś sensie takiego modelu, który można byłoby w tym sensie zastosować i o tym też Tomasz Terlikowski pisał. Jak pan prezydent widzi rolę Solidarności w tym zmienionym świecie?
Ja widzę tą rolę jako bardzo ważną i powiem więcej. Myślę, że Solidarność powinna być dosyć konserwatywna. Nie uważam, żeby Solidarność musiała się zmieniać i dostosowywać się do świata. Nie. Sądzę, że Solidarność została dobrze ustanowiona w dobrym momencie, w niezwykle wrażliwych kwestiach została ustanowiona i te kwestie są niezmienne, dlatego że zadaniem Solidarności jest stanie na ich straży. To co z tego, że one są dzisiaj realizowane? Bardzo dobrze, że są realizowane. Solidarność powinna cały czas pilnować tego, żeby były realizowane jak najlepiej i robi to. I robi to i dlatego właśnie nie pozwala na odchylenie ani w jedną, ani w drugą, tak? Nie pozwala na to, żeby, żeby popadać w, w jakieś chore, komunistyczne rozwiązania, ale nie pozwala też na krwawy kapitalizm, na liberalizm, o którym słyszeliśmy dzisiaj także z ust przewodniczącego pana Piotra Dudy. Także nie zgadza się Solidarność na liberalne prawo pracy, które pozwala robić z pracownikiem, co się tylko pracodawcy podoba. Nie jest to, nie jest to znamie, znamie, nie jest to znam, nie jest to e, charakterystyczna cecha państwa nowoczesnego, aby tak było. Wręcz przeciwnie. Dzisiaj te najnowocześniejsze państwa, dzisiaj te państwa najlepiej rozwijające się, to są państwa, które się rozwinęły, że w sposób żelazny przestrzegając zasady społecznej gospodarki rynkowej, opartej głęboko na chrześcijańskiej nauce społecznej. I gdzie człowiek jest stawiany w centrum zainteresowania władz i w centrum polityki ekonomicznej, gdzie akcentowany jest sprawiedliwy podział dóbr w, w, spo, w społeczeństwie, sprawiedliwy podział dóbr ze strony państwa. W związku z powyższym to są te wszystkie elementy, gdzie również jest przecież tak niezwykle ważny i akcentowany przez naszego świętego Jana Pawła drugiego, naszego Ojca Świętego, etos pracy, ale i, ale i spojrzenie na pracę przez pryzmat człowieka i szacunku do człowieka. Więc to, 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 to Solidarność właśnie w sobie to wszystko niesie i, i stąd moje wewnętrzne, bardzo głębokie przekonanie, że jej misja jest tak ważna i że powinna być de facto niezmienna.
Panie prezydencie, w swojej kampanii prezydenckiej kwestię ochrony rodziny uczynił pan jedną z fundamentalnych kwestii. Dlaczego uznał pan, że to akurat kwestia ochrony rodziny teraz, w tym czasie jest tak bardzo ważna?
Bo tego brakowało. To brakowało bardzo i ten brak szacunku dla rodziny przejawiał się we wszystkich kwestiach, także chociażby w podniesieniu wieku emerytalnego. To także był cios w rodzinę. Bo kiedy ja w dwa tysiące piętnastym roku w kampanii jeździłem po całej Polsce, to najczęstszym argumentem było to, że my byśmy, proszę pana, wobec tego, jak dzisiaj jest ciężko o pracę i jak dzisiaj jest to ważne i jak dzisiaj skromnie się żyje, chcieli zająć się wychowaniem naszych wnuków po to, żeby nasze dzieci, nasze córki mogły iść do pracy, mogły zarobić pieniądze. Szukać pracy i zarobić pieniądze. My byśmy chcieli się zająć wnukami, a ja muszę pracować, bo mi kazali pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia. To był jeden z bardzo ważnych argumentów. Ja chcę przejść na emeryturę. Nieważne, że nie będę miała tej emerytury wysokiej. To nieważne jest. Ważne, że ja chcę na nią przejść, żeby dać szansę, żeby dać szansę dzieciom, które dzisiaj y, dzieci nie mają. No. Wtedy niestety jeszcze często wiązało się z tym, że ci rodzice wyjeżdżali za granicę do pracy. To było, to było tragiczne, ale z drugiej strony sami ci rodzice mówili mi, no nie, nie ma wyjścia, tak? No bo nie ma tej pracy, nie ma godnej płacy. Więc jak ja to wszystko zsumowałem, to doszedłem do wniosku, że pierwsze, co musi się stać, to musi nastąpić skokowe podniesienie poziomu życia rodzin. No jak w kraju gospodarki rynkowej skokowo podnieść poziom życia rodzin? Przecież nie podniesiesz skokowo wszystkich wynagrodzeń, tak? Bo to jest niemożliwe. Nie da się tego zrobić. Nie zmusisz przedsiębiorców do tego, żeby nagle podnieśli wynagrodzenia. Możesz oczywiście wprowadzić minimalną stawkę godzinową, zrobiliśmy to. Możesz wprowadzić płacę minimalną, yy, podwyższyć ją, zrobiliśmy to. No ale nie możesz kazać podwyższyć wynagrodzeń wszystkim, tak? Nie da się tego zrobić. W związku z czym ustanowiliśmy świadczenie ze strony państwa dla rodziny, jako pomoc rodzicom w wychowaniu dzieci. Po raz pierwszy w historii pieniądze do ręki rodzicom. Przecież jaki był krzyk, nieodpowiedzialni ludzie, pijaństwo w rodzinach i tak dalej. Co się okazało? Kłamstwo, kłamstwo, jeszcze raz kłamstwo po prostu bezczelnych, liberalnych polityków, którzy nie chcieli dać po prostu pieniędzy i wesprzeć rodziny, którzy po prostu nie realizowali polskiej konstytucji, bo wsparcie dla rodziny jest wprost w konstytucji zapisane jako obowiązek państwa polskiego w artykule osiemnaście. Wsparcie i ochrona rodziny. W związku z powyższym dopiero teraz ta konstytucja jest rzeczywiście realizowana i ja jestem bardzo z tego dumny. Przeszliśmy ten etap, w którym wsparliśmy fundamentem właśnie złożonym ze świadczeń społecznych ten byt rodziny. Na tym fundamencie dzisiaj ten byt, można jakoś powiedzieć, się opiera, tak? Nawet jeżeli rodzina tego nie czuje, to jednak to jest. I ja, jak się zaczął kryzys i się zaczął strach o utratę pracy, to ja bardzo spokojnie mówiłem do premiera. Panie premierze, Mateusz, słuchaj, my musimy wyjść i powiedzieć ludziom, że pięćset plus będzie wypłacane, choćby się waliło i paliło. My musimy wyjść i powiedzieć ludziom, nic się nie martwcie, ta trzynasta emerytura, którą wam zapowiedzieliśmy kilka dni temu, będzie wypłacona. Spokojnie. Polskie państwo jest i działa. I zrobiliśmy to po to, żeby ludzie czuli oparcie właśnie w polskim państwie, że ono jest, dotrzymuje swoich zobowiązań, jest poważne i pilnuje ich interesów. Ogromnie mi na tym zależało i cieszę się, że tak się udało, bo w ten sposób buduje się zaufanie obywateli do państwa.
I, i o to właśnie chodzi. Teraz następny etap. Dlatego chcę przez kolejne pięć lat być prezydentem. Teraz czas, żeby wynagrodzenia zostały podniesione. Czym? W moim przekonaniu poprzez boom inwestycyjny. Trzeba rozwinąć w Polsce działalność inwestycyjną, wykorzystać te pieniądze, które mają iść do nas z Europy i w ramach następnej perspektywy finansowej dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego sto siedemdziesiąt ponad miliardów euro Komisja Europejska proponuje dla Polski. Proszę zwrócić uwagę, że w ostatnich piętnastu latach mieliśmy sto sześćdziesiąt cztery, a tu ma być na siedem lat sto siedemdziesiąt miliardów euro do wykorzystania, plus Europejski Fundusz Odbudowy zapowiedziany przez szefową Komisję Europejską, siedemset pięćdziesiąt miliardów euro dla całej Europy, w tym duża część dla Polski, bo jesteśmy trzecim co do wielkości beneficjentem. Jeżeli to wszystko dodamy, to to jest rzeczywiście coś na kształt planu Marshalla. Jeżeli nie wykorzystamy tej okazji, będzie to nasze dziejowe przestępstwo po prostu.
A nie ma takiej obawy, że ten fundusz, szczególnie w tym zakresie takich korona obligacji, jak to się mówi, jest jedną z metod budowania takiego nadpaństwa europejskiego?
Nie mam takiej obawy, dlatego że jesteśmy dzisiaj współdecydentami o przyszłości Europy i tych spraw trzeba pilnować. Natomiast Europa chce się rozwijać, chce realizować politykę spójności. Do spójności potrzebne są inwestycje. Wszyscy wiedzą, którzy znają historię, przede wszystkim z ekonomicznego punktu widzenia, z kryzysów wychodziło się poprzez inwestycje. I dzisiaj Europa mądrze chce po prostu dokonać takiego skoku inwestycyjnego. I ja uważam, że bardzo dobrze. Tak, w ten sposób jesteśmy w stanie wyjść na prostą. Natomiast dyskusja na temat przyszłości Europy, dyskusja na temat przyszłego jej kształtu, tego jak powinny wyglądać relacje i współpraca, to jest dyskusja, która jest otwarta przed nami, my musimy ją przeprowadzić. I dlatego ja w moim liście do koleżanek i kolegów przywódców państw europejskich napisałem, że my powinniśmy rozwijać dalej Europę, ale w duchu solidarności. Tak, w duchu solidarności. My Polacy wiemy, co to znaczy. Dlatego ja to zaproponowałem. Jeden z drugim, nie jeden przeciw drugiemu w sensie interesów, tak? Nie tylko i wyłącznie gra ścierających się interesów. Nie. Także pewne współtworzenie różnych rozwiązań europejskich, jak chociażby, niech to będzie taki drobny przykład, zróbmy tak, żebyśmy byli samowystarczalni w dziedzinie środków ochrony medycznej wobec, wobec pandemii jakiejkolwiek zarazy. To znaczy maski, kombinezony,
Przyłbice.
przyłbice ochronne, tak, gogle, wszystko to, co jest potrzebne, rękawice. Produkujmy to w Europie, podzielmy się obowiązkami w tym zakresie. Niech rękawice na przykład będą produkowane w Polsce na ogromną skalę, maseczki niech będą produkowane we Włoszech, kombinezony niech produkują Francuzi, Jakieś jeszcze urządzenia niech produkują, niech produkują Hiszpanie, respiratory niech produkują Niemcy, części do respiratorów, jeżeli trzeba produkować w różnych miejscach, podzielmy się w ramach Europy, żeby w razie gdyby nas ta, taka, takie nieszczęście ponownie spotkało, żebyśmy byli w stanie błyskawicznie uzupełnić nawzajem swoje zapasy, przesyłając sobie po prostu w ramach właśnie solidarności europejskiej odpowiednią potrzebną ilość środków, a nie musieli szukać na zewnątrz, zastanawiali się, czy to spełnia wymogi, nie spełnia wymogów, czy certyfikaty są prawdziwe, czy może oszukańcze, bo my w Europie, w ramach Unii Europejskiej, mając określoną kulturę produkcji i mając określone przepisy, sami sobie będziemy na bieżąco sprawdzali, czy jakość jest odpowiednia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zróbmy tak.
Panie prezydencie, ostatnie krótkie pytanie. Ostatnio w zagranicznych mediach jest chwalony model budowy Polski. Polskę się określa mianem kryzysoodpornej. Jak pan uważa, z czego to wynika, takie, takie stanowisko, takie określenie mediów?
Ja myślę, że wynika z bardzo mądrej polityki, wynika także z mądrości Polaków. Polacy podeszli do, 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 do pandemii koronawirusa spokojnie, ale bardzo odpowiedzialnie w moim przekonaniu. My jako władza wykonawcza, no plus władza ustawodawcza oczywiście, zdecydowaliśmy się na bardzo radykalne działania chroniące gospodarkę i bardzo radykalne działania chroniące obywateli. Oczywiście ryzyko było wielkie, ale okazuje się, że te działania były mądre i skuteczne. Olbrzymie pieniądze, które pompujemy w tej chwili w ratowanie w Polsce miejsc pracy i ratowanie polskich przedsiębiorców, jest miliard złotych dziennie przekazywany przedsiębiorcom po to, by ratować miejsca pracy, po to, by ludziom wypłacane były wynagrodzenia, po to, by rodziny w związku z tym mogły normalnie funkcjonować, po to, by w związku z tym te rodziny mogły iść do sklepu, kupić towary, napędzać tymi pieniędzmi gospodarkę, bo przecież to jest, to jest, to jest, to jest, to są naczynia połączone wszystko, tak? To jest jeden system, który się obraca. Tak jak pięćset plus wsparło polską gospodarkę i okazało się, że wzrost gospodarczy od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku średnio był cztery i trzy dziesiąte procent P K B, więc to jest, to jak na skalę europejską to było, to były świetne wyniki. Tak teraz te pieniądze również są wpompowywane do polskiej gospodarki. One nie idą gdzieś tam, jak nie wiadomo gdzie szło pięćdziesiąt miliardów rocznie w czasie rządów P O P S L z podatku V A T, który był po prostu rozkradany. Dzisiaj te pieniądze trafiają do większości do, do, z powrotem do polskich podatników właśnie w formie różnych programów społecznych, a potem ich, przez ich ręce trafiają do polskiej gospodarki. I w ten sposób ta gospodarka trwa i to jest najlepsze dla niej lekarstwo. Jeżeli teraz jeszcze dopompujemy środków inwestycyjnych do tego wszystkiego i rzeczywiście te inwestycje będą i będzie rozwój, będzie, będą nowoczesne rozwiązania komunikacyjne, będzie likwidacja wykluczenia komunikacyjnego przede wszystkim, tak? Będziemy mieli szerokopasmowy internet wszędzie i mnóstwo różnych rozwiązań, które są dzisiaj, które są dzisiaj, no, znamionują państwa wysoko rozwinięte, to ja wierzę w to, że to jest recepta na sukces.
Panie prezydencie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, panie prezydencie.
Tygodnik Solidarność daje słowo.